Rok osiemdziesiąty dziewiąty, koniec. Spółka niewykreślona, więc z powrotem uruchamiamy ją, nowe władze, ja zostaję prezesem. No i zaczynamy znowu od zera. To znaczy nie mając kapitału, nie mając, mając tylko ruiny, no i jakieś takie pomieszczenia sklepowe, biorąc pierwszy towar na odroczoną płatność, zaczynam od handlu. No i później jest jedenaście sklepów. Tak już się historia zaczyna toczyć. Po paru latach jeszcze się jeden budynek stary, fabryczny udaje za duże pieniądze odkupić od Drukarni Narodowej, budynek zrujnowany. I mamy tak, zrujnowane jedenaście sklepów w marnych lokalach, masę czterdzieści parę rodzin ubeckich, wrogich niesłychanie i zrujnowany budynek. Rok jeździmy za kredytami, szukamy, no nie da się. No w końcu się zdecydujemy troszkę tak jak z motyką na słońce, własnoręcznie ten budynek fabryczny odbudować na dom towarowy. No, dość powiedzieć, że to się w końcu udaje. Pierwsze kredyty dostajemy. Pierwszy kredyt, który nas uruchomił, to dostaliśmy tylko dlatego, że ciotka, pani naczelnik z B P H z Krakowa, od udzielającej kredyty została przez moją mamę podczas okupacji uratowana. Przez fałszywe zatrudnienie nie musiała wyjechać na roboty przemysłowe do Niemiec. Także pani naczelnik na podstawie takiej jednej kartki dała nam kredyt. No, więc to jest pytanie, czy się opłaca być przyzwoitym. No, no opłaca się, no nawet raz na milion się zdarzy jeden człowiek, który będzie wdzięczny i to spowodowało odbudowę. No, to jest wystarczający dowód dla mnie, że to się opłaca. Ale trzeba powiedzieć, że tak całkiem świadomości nie zginęło, bo jak myśmy pojechali do Warszawy po towar, bo byśmy handlowali tam jakimiś sweterkami, po czymś i stoję sobie na Marszałkowskiej z samochodem, takim starym transitem, ale znakiem firmowym, nowym logo. Jakaś staruszeczka przychodzi, to firma istnieje i tak się rozpłakała. I to było mój następne podniesienie moralne do góry, że warto, że ta przedsiębiorczość dobrze prowadzona jest dla ludzi emocjonalnie też ważna. W końcu ja sobie tak pomyślałem, no wiele ludzi nie wie, kto był przed wojną premierem, nie wymienię wszystkich, ale dla tej staruszeczki ta firma była niezwykle ważna. I teraz, proszę Państwa, mamy, no firma zaczęła się już rozwijać, z handlu yy, powstał dom towarowy, później stwierdziliśmy, to już nie to, w latach dziewięćdziesiątym ósmym, dziewiątym, no mieliśmy wielkie ambicje, staraliśmy się o kredyty na zbudowanie takiej galerii handlowej, pierwszej wtedy w Polsce, nie udało się, bo kredytów się nie udało załatwić większych. No tośmy zamienili na biurowce i dzisiaj posiadamy około dwudziestu tysięcy metrów powierzchni, część nowej. Jesteśmy trzecią firmą pod względem powierzchni biurowej w Krakowie, dość znaczącą, raczej z tej najwyższej półki, o ile nie najwyższej. Staramy się być absolutnie innowacyjni we wszystkim, w ekologii, w roślinach. No, Zielone Tarasy są chyba drugie w Polsce pod względem wielkości po Uniwersytecie Warszawskim, któremu zazdrościmy, bo jest większy, no ale mamy dużo mniejsze pieniądze, wydaliśmy. Mamy największe witraże świeckie w Polsce, jedne z największych w Europie. Także różni nas zauważają nawet za granicą. I teraz dlaczego to wszystko? Taka jest dzisiaj refleksja. Mianowicie, dlaczego ja się w ogóle za to wszystko wziąłem, dlaczego się moi przodkowie za to wzięli? Otóż oni chcieli być wolni. Przedsiębiorczość daje wolność. To naprawdę nie chodzi o pieniądze na konsumpcję. To nie jest najważniejsza rzecz. Ważne jest poczucie wolności. Pieniądze oczywiście dają dość dużą wolność, nie trzeba się kogoś prosić, ale nie mogą absolutnie służyć do, do konsumpcji nadmiernej, pokazującej innym. No kazus mojego wuja, który jeździł jakimiś super autami i był wielki, spowodował to, że on później bardzo płakał, jak ja z nim widziałem, że po prostu no, no, straszną karę za to, uważał to za błąd umysłowy. Następna rzecz. Czy można, takie jest pytanie, czy można się nauczyć przedsiębiorczości, bo teraz się mówi o tym. No ja twierdzę, że nie bardzo się można nauczyć przedsiębiorczości, bo ogromna wiedza nawet ekonomiczna nie zawsze pomaga. Prezesem Rady Nadzorczej przed wojną Herbewo był profesor Adam Krzyżanowski. Był człowiek niezwykle kochany jako, jako dusza towarzystwa, bardzo mądry, fantastyczny, no, tysiące anegdot można o nim opowiadać, bardzo takich ludzkich i tych, ale jednakowoż nikt go poważnie nie traktował, ponieważ jego tak w praktyce porady były nic nie warte. Ja się nauczyłem od Dzielskiego, jak to organizować. No, pojechałem w ramach tej działalności mojej pierwszej politycznej do Harvardzkiej Szkoły Biznesu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. No, pomyślałem sobie, no, no siedzę wśród samych geniuszy, no, po prostu sami geniusze. Bardzo dużo rzeczy tam się dowiedziałem przez miesiąc. Trochę myśmy musieli tam wystąpić i mówić o tym, co się, jak, dlaczego w Polsce nas zmiany, jak to było zorganizowane. I byłem pewien nabożnego do nich stosunku. Ale dzisiaj już troszkę inaczej na te rzeczy patrzę. Szczególnie jak na ostatnich konferencjach firm rodzinnych dowiedziałem się, że oni w latach trzydziestych już Amerykanie firmy rodzinne odrzucili, stwierdzili, że korporacje są dużo lepsze jako forma organizacji, że firmy rodzinne tamte zginą, a korporacje wzrosną. No, to za, zrobili wielki, ogromny błąd. I dzisiaj na przykład prenumerując ich przeglądy prasy, no trochę krytycznie patrzę, a nawet skończyłem prenumeratę, nie dlatego, że mnie na to nie stać, tylko nie stać mi się denerwować na to wszystko. No, pytanie jest tak, jak się uczy na przykład zarządzania? No, moja młodsza córka skończyła zarządzanie i, i jest kompletnie załamany. No, ona jest arogancka troszkę do mnie, a ja nie chciałem jej mówić, że po prostu to jest stek bzdur, co ją uczą często. No, sama musi przejść tą szkołę, ale w końcu zrozumiała i, i później poszła jako pomoc kuchenna i teraz sobie otworzy restaurację. Pracowała i po różnych studiach wyższych, po Potem skończyła w końcu porządną szkołę gastronomiczną i to mam nadzieję, że coś z tego będzie. No mamy pracowników, którzy kończą zarządzanie, no i muszę ich wszystkiego uczyć. No, no muszę ich uczyć, no, bo nie uczą ich najprostszych podstaw. To jest, ja przepraszam, nie chcę kogoś tu obrażać, ale, ale broń Boże, ale coś takiego jest. I teraz wniosek dla młodych osób. Na czym warto oprzeć przedsiębiorczość? To, co kolega mówił, o, o umiejętności. Autentyczne umiejętności. Jeśli umiesz naprawiać samochody, to zacznij naprawiać, a później zacznij zatrudniać, rozszerzać. Jeśli umiesz kafelkować, to zacznij kafelkować, znajdź pomocnika drugiego, trzeciego, piątego, przestaniesz kafelkować, ale będziesz wiedział tym ludziom, o czym mówisz. No oczywiście trudniej jest bank założyć, chociaż też żeśmy bank założyli i teraz następny bank na starość mi przychodzi zakładać. Pierwszy polsko-amerykański bank, obecnie Fortis, to jest też dzieło Krakowskiego Towarzystwa Przemysłowego. Ale warto się oprzeć o zdrowy rozsądek. Warto wszystko bezwzględnie przyzwoicie prowadzić. No niestety mamy dzisiaj gorszą sytuację, na pewno mamy dużo większą biurokrację. W dziewiętnastym wieku tej biurokracji było bardzo mało. Podatki były znikome. Ja mam taki kalendarz z dziewięćset trzeciego roku, kiedy skala podatkowa zaczynała się podatku dochodowego od pół procent, a kończyła się na dwa i osiem dziesiątych procent. Proszę Państwa, ja tym kalendarzykiem parę razy Balcerowicza straszyłem i on wołał apage satanas, jak to widział. Ale wtedy bogate imperium miało operę, przygotował się pierwszej wojny światowej, rozrzutny cesarz, więc nie wiem, sześć klas było w końcu obowiązkowych, więc nie wiem, na co teraz te pieniądze to wszystko idzie. Ale w każdym razie, reasumując, warto się oprzeć o swoje umiejętności. Natomiast uczelnie dają pewne narzędzia. I mieliśmy takiego klienta. No, Żydzi to jeszcze też można takiej króciusieńką wzmianeczkę. Następną młodych przedsiębiorców żydowskich, którzy najpierw skończyli w Bostonie historię, później otwarli u nas firmę sprzedaży bezpośredniej kosmetyków po to, żeby zarobić dość dużo, po to, że już mając firmę nie tylko w Polsce, ale i na Słowacji sprzedać, zgromadzić kilkaset tysięcy dolarów i wtedy mając doświadczenie pojechali na, bodajże do Stanford czy do którejś z tych wielkich uczelni. Przyjechali jeszcze później i mówili, tak, myśmy mieli kolosalną przewagę, bo ci, którzy przyszli bezpośrednio po y, szkołach zwykłych, wyższych na tą bardzo drogą uczelnię, to tak nie, nie czuli. A my mając doświadczenie ogromne, no to żeśmy już skorzystali i później po skończeniu tej uczelni oni są szefami wielkich koncernów już na całą Europę. No, to jest taka droga. Dziękuję bardzo.